Idziesz, Baśka, czy nie idziesz? Co ty się tak wleczesz za mną? Nie możesz szybciej?
No. Bogdan! Bogdan! Ja, ja nie mogę iść tak szybko, bo mam długie rzęsy i nie mogę stać pod wiatr, bo mi się oczy nie domykają. No.
Dobrze, żeś se ust nie oszczyknęła, bo by ci się ryj nie zamykał. Po co żeś takie długie rzęsy założyła, co?
Jak to po co?
No.
Żeby robić wrażenie.
O, żeby się wyróżniać.
No i żeby się wyróżniać.
O, z twoją urodą to się raczej powinnaś maskować, słuchaj. Może by cię Michał Wiśniewski opierdolił tapetą jakoś. Nie przeklinaj przy ludziach. Słuchaj, siadaj.
Wiesz co?
Co?
Dziękuję ci, Bogdzio, za komplement.
Proszę.
Naprawdę, tylko ty potrafisz lewić komplementy. Dobra.
Baśka, poluzuj se gumkę na włosach, bo ci cebulki mózg wyciągają. A jak ci cebulki mózg wyciągną, to będziesz musiała chodzić w czapce jak Norbi.
Bogdan, czy ty możesz mi powiedzieć, dlaczego my na koncert nie jedziemy naszym nowym samochodem, tylko autobusem?
Co?
Przecież ty wiesz, że ja mam alergię na biednych ludzi. Mi się robi wysypka od zapachu perfum z Rossmanna.
Nie po to kupiłem luksusową dacię, żeby nam na parkingu porysowali.
Masz rację.
No.
A co cię tak nagle wzięło na koncert Justyny Steczkowskiej?
A bo ja uwielbiam piosenki Justyny Steczkowskiej. Naprawdę, to jest moje, moje marzenie, żeby chociaż raz w życiu na żywo usłyszeć prawy do lewego, wypij kolego.
Bogdan. Bogdan, to nie jest Steczkowska, to jest zespół Kajach.
Co? No to ja bilety nie na tą kupiłem w takim razie.
No i właśnie tak się kończy, jak się kupuje bilety od Bizonka.
Od konika tempa dzido, Jezus Maria.
Tak.
Słuchaj, ale to ten, to na pewno nie jest piosenka Justyny?
Na pewno.
Kurde, może chociaż na bis zaśpiewa, jak będę krzyczał.
Przepraszam bardzo, przepraszam bardzo.
Co? To.
Czy, czy ja na ten przystanek dojadę na salę koncertową?
To, to też pan jedzie na koncert Steczkowskiej?
A, a jadę, żeby zablokować występy tej wiedźmy czarnej.
Halo, dziadku!
Co?
Czarna mamba była tydzień temu!
Ale czy to, czy Steczkowska ma szatańskie piosenki, tak? To nie ja byłam Ewą, to jest o szatanie?
To nie jest Steczkowskiej, tylko Górniakowej.
Bo kiedyś trafię, na bank kiedyś trafię.
Dobra, jadę zablokować Steczkowską.
Czemu?
Będę to blokował, bo to nie będzie koncert, tylko jakiś sabat czarownic.
O, słyszałaś, Baśka? Twoja matka też będzie.
<laughs>
No dobra, ale dlaczego pan tak myśli?
Ja nie myślę. Ja po prostu słucham tego, co ona mówi. Poczekaj, tak, patrzcie.
Tak? A co no?
O.
Wszystkie wiedźmy zapraszamy. Era Czerodoro nadchodzi.
U.
No.
U, no to ty się...
To ja się źle ubrałam.
No, ale charakter masz odpowiedni.
To mówi pan, że Justyna Steczkowska to jest wiedźma?
Ale rzeczywiście, wy wiecie, ile ona ma lat?
No, wygląda na trzydzieści.
No, a naprawdę?
Swoje trzysta lat zamieniłam na trzydzieści. Czyż nie?
trzysta lat zamieniła na trzydzieści?
Tak.
Jezu. Przecież jak się Ibisz dowie, to ją zje.
E, tam trzysta lat to jest niewiele.
A?
Edyta Górniak ma cztery tysiące.
Oj, to na rękę za koncert.
I pan jest pewien, że Justyna Steczkowska to jest wiedźma?
Nie no.
A rzeczywiście.
Ta?
Tak, tak naprawdę nikt nie wie, jak ona wygląda.
A?
Tak, bo się ukrywa. Widzieliście ją kiedyś bez makijażu?
Nie.
Eee,
Ona nawet z makijażystką przyklejoną wszędzie chodzi.
No właśnie.
prawda. Piąteczka, Ewunia. Faktycznie, kiedyś wpisałam w wyszukiwarkę Justyna Steczkowska bez makijażu i na całym świecie się Google zawiesiło.
No. No. Ja pamiętam, wtedy nam F B I wjechało na chatę, bo uznali to za cyberatak na U S A, nie? Od razu U S A to mi się przypomniała piosenka Steczkowskiej. Tu na razie jest ściernisko, ale będzie San Francisco. Co?
Bogdan, to nie jest Steczkowska.
Kuźwa, no to ja już nie wiem, która to jest chyba. Pokażcie mi, jak ona wygląda, bo ja już nie wiem.
Tu masz.
To... No, złota, skromna, wiadomo. No to ja dobrze kojarzę, oczywiście to jest ta wokalistka i lekkoatletka. Tu mam zdjęcie, jak wygrała jakieś wyścigi, jakieś lekkoatletyczne zawody. Zobacz, o. Tak zapierdzielała, że aż jej kombinezon potargało. Nie?
No i, i jeszcze flagę Monako trzyma odwrotnie.
No.
No dobra, ale jak to nie będzie koncert, tylko jakiś szabas, to co ona będzie robić, jak nie śpiewać?
No niech wam sama powie.
Chodzę tam na bosaka, chodzę w szlafroku, czasem bez niczego, tylko sarenki. Dziki czasem przyjdą.
No? Słyszeliście? Słuchajcie, słyszeliście to?
Co?
Będzie składało ofiarę z sarenek i z dzików.
Ja tam bardziej usłyszałem, że będzie chodzić bez niczego. Ciekawe, czy wszędzie ma makijaż.
Bogdan, ja się boję!
Co?
Mamy bilety w pierwszym rzędzie, a ja mam nieogolone nogi.
No i, no i co?
A jak mnie pomyli z sarenką?
Jak spojrzy na twarz, to cię z dzikiem pomyli.
Słuchajcie.
E, pierwszy raz po sketchu w ryj dostanę od Dominiki.
Słuchajcie.
No.
Słuchajcie, ale macie miejsca w pierwszym rzędzie?
No.
Kurde, to już jest po was.
Czemu?
Tak, bo ona czaruje ludzi, żeby się skompromitowali.
Ja. Co ty?
No zobaczcie, co ona zrobiła mojemu wnukowi.
Moje imię ciotka, jestem królową osiedla parafii. W kościele śpiewam najgłośniej, lepiej ode mnie nikt nie potrafi. Kompot, sernik, zrazy, bigos, rosół, kluski i dla was całuski.
No?
Mat...
Rosół, kluski i dla was całuski, dobra.
Matko Boska. To jest pana wnuk?
Tak.
Ja bym się nie przyznawał.
Bogdan, ja poznałam!
Co?
To jest piosenka o gejach z Eurowizji.
Geje z Eurowizji? I to było w T V P? Zapisu to by było nie do pomyślenia.
Ale coś mi tu nie pasuje.
Czemu?
No bo osoba Justyny Steczkowskiej to jest osoba wierząca, do kościoła chodząca.
Nie wierzę.
A ona tak.
O.
Tak. Nawet mam zdjęcie, jak na Wielkanoc ze świeconką szła z całą rodziną.
Oka.
No.
Koszyka zapomniała. Uuu, grubo.
Zobacz, co osiemset plus zrobiło z ludźmi.
Ciekawe, który to baranek.
No, no ale a, a, a po kościele rzuca zaklęcie i zamienia się w konia.
No. Co?
W konia.
Raz jest koniem, raz kobietą?
Ta.
Nie dziwne, że ma problemy z koordynacją ruchową.
Ale się walnęłam w nogę swoim własnym telefonem.
Taka chuda, że nie ma siły utrzymać telefonu nawet.
Żeby tylko telefonu. Ona nie ma siły utrzymać własnej głowy.
Ta, co? Tak?
Ciągle jej w prawo leci.
Rzeczywiście się napracowaliśmy. Oczywiście mnie widać najbardziej, bo stoję pośrodku sceny. To będzie jedyna taka rozmowa. A w podcaście Moi synowie. Zapraszam. Jest mnóstwo wspaniałych artystów. Wierzę, że ruszą w świat i otworzyliśmy jakieś nowe drzwi.
To jest prawo mi.
Może ma włosy za ciężkie. Pewnie nie umyła, jak ta druga wiedźma z Europarlamentu.
O.
To nie są włosy, tylko jakaś kępa.
Bogdan, ja nie jadę na żaden koncert.
Czemu?
Nie po to się tyle odchudzałam, żeby teraz mieć tłuste włosy.
Nie, niech pani nie puszcza męża, bo ta wiedźma Steczkowska bałamuci obcych chłopów. No tak.
Ta?
Tak, kojarzycie tego Macieja Kucharza, co siedzi z zespołem Kabaret K dwa, jedziemy po bandzie w każdą środę o dwudziestej trzydzieści w Polsacie?
Nie.
Najseksowniejszy wąs w całym show biznesie.
No.
Tak.
Tam się coś na twarzy dzieje.
O.
Ojeju.
Nie, miałem to, to jest wylew.
Ja myślę, że ma przebicie z kabli i go dwieście trzydzieści pierdolnęło.
Może on na migowo coś mówi.
Nie chcę wiedzieć, co mówi, <laughs> naprawdę.
Nie, to Maciek już, bo się robi obleśny.
No, w każdym razie tego Maćka Kucharza, to ona też zbałamuciła, patrzcie.
No.
Ja się zakochałam w Maćku, jak był znanym modelem.
To Maciek Kwiatkowski był modelem?
Ależ oczywiście, przecież ja mam dowód, tu o.
Wow! Brawo! Bingo! Nawet podobnie.
Czy, czyli to jednak prawda, że kamera dodaje kilogramów.
Że co?